Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony MariukoGames. Witam na odcinku 43 z serii Zagrajmy w Assassin's Creed Origins. Zostajemy na razie jeszcze właśnie tutaj w kręgu tych wielkich bliźniąt i udamy się konkretnie w tamto miejsce, żeby zdobyć punkt szybkiej podróży, ale nie tylko, ponieważ mamy tutaj pod koniec ostatniego odcinka, kurczę, zauważyłem jeszcze jakiś złoty znak zapytania, co oznacza, że jest jakieś sekretne miejsce i jestem ciekawy, co to będzie. Więc postanowiłem zacząć od tego, żeby jednak zrobić tutaj tę szybką podróż, no bo nic nie wiadomo, tak? Może kiedyś tam w przyszłości to będzie potrzebne, żeby się tutaj przenieść, a będzie nas dzieliła duża odległość, a to będziemy mieli szybką podróż i szybko się tutaj przeniesiemy, więc możemy sobie to ogarnąć. A przy okazji dodatkowo, co jeszcze ważniejsze w sumie, to za każdą odblokowaną szybką podróż dostajemy dodatkowo nie tylko zwiększony obszar widzenia przez senu, ale także punkty doświadczenia dla naszego bohatera, więc jeżeli farmimy sobie punkciki na zdobywanie wyższych tych poziomów bohatera, no to to jest jednak jeden z lepszych pomysłów na to, żeby je farmić. Mamy obecnie 35 poziom doświadczenia naszej postaci. W ostatnim odcinku wbiliśmy właśnie na ten 35 poziom, więc super. Teraz 300 punktów doświadczenia zdobyliśmy, a tutaj jest złoty znak zapytania. Obawiam się, szczerze mówiąc, że to może być kolejna z tych rzymskich bestii, z tych ten słoń kolejny może być w tym kręgu, bo co innego w sumie mogłoby tam być.
Może krąg, ale raczej wątpię, żeby to był krąg. <clears throat> Bo krąg już tutaj był, więc raczej dwóch kręgów nie wsadzali, że tak się wyrażę, tak obok siebie w jednym... Nie wiem, jak to nazwać, w jednym obszarze, no bo trudno to nazwać dzielnicą, bardziej obszarem. Dobra, wzywamy sobie wielbłąda naszego i lecimy tam. Patrzcie na to, jakieś drzewo ze skały. <laughs> Ciekawe. No teraz naprawdę mega ciekawe. No, tak myślałem. <laughs> Królówka Herwenefera.
Wow.
Mam 35 poziom doświadczenia, ale raczej jeżeli... Ja raczej myślę, że on nadal będzie poza moim zasięgiem, bo kurczę, tamten wcześniej też był poza moim zasięgiem, więc raczej nie ma sensu się w to pchać.
Wow.
Tak się w sumie spodziewałem, o, zabij słonia, czyli zawsze będzie słoń. Tak się w sumie spodziewałem, że może to być to i się nie pomyliłem. A tutaj jest Fajum. No. To jest Fajum, to jest zdobyte? Nie. Kamienny Królów Teoris. No patrzcie, czyli tak jakbyśmy zataczali właśnie krąg. I jak na początku jechaliśmy do Aleksandrii, z Siwy do Aleksandrii mieliśmy jechać, to przejeżdżaliśmy przez Fajum przecież, nie? I w Fajum spotkaliśmy tego naszego kapłana znajomego. I jemu pomagaliśmy tam ogarnąć sytuację. I teraz jakby zataczamy krąg i wracamy w okolice Fajum. I właśnie w okolice tej drogi, którą praktycznie jechaliśmy do Fajum, do Aleksandrii przez Fajum, tak to nazwę. Zabierz skarb.
Wow.
O cholerny świat. A nie, to są tylko te. Są sępy, nie? Ale patrzę na 39 poziom sępów. Kurczę, naprawdę się pcham między wrony, ale kurde, to jest dziwne. A nawet jeden 25 poziom lol. Ale one chyba nie powinny nam stanowić żadnego zagrożenia tak naprawdę. Łuk łowcy poziom 35, więc lepszy, fajnie. Jak my nie zaatakujemy tych sępów, to one nam też nie powinny robić krzywdy. No i faktycznie nam się nic nie zrobiło. Nic nam się nie stało, o tak powiem. Lecimy teraz tutaj, żeby odkryć kolejny znak zapytania. A później zobaczymy może jakąś ciekawą misję poboczną, żeby jednak dalej farmić ten poziom naszego bohatera, no bo jednak te sępy, same sępy, kurde, były na 69 poziomie, czyli 4 poziomy wyżej od nas. Więc to już samo przez się mówi, że to jest jakaś masakra.
Tam z kolei są hieny. Nieźle. Boisko hieny. 27 poziom, nie ma tragedii. Już wiecie, już wolałem sprawdzić, naprawdę. I w końcu. <laughs> Za trzecim razem, ale w końcu trafiłem, lol. I przy okazji tą główną też trafiłem, to dobrze. Chcę mnie trochę rozproszyć. Kurczę, że szła podwróciła. No co jest? W końcu. Boisko hieny, okej, teraz mnie zaatakują, ja to wiem. Szki z tym trudno. Ale przy okazji spójrzcie na to z innej strony, z lepszej strony, że zdobędziemy więcej tego zwykłej skóry, nie? Bo one w pewnym sensie reprezentują właśnie tą zwykłą skórę. Kurczę, nie, to nie jest. Tu jest na górze. Ha, to nie jedna. Pięknie, dwie na raz, ślicznie. No to zdobyliśmy trochę tej miękkiej skóry, nie ma tragedii.
The wind rises, and the sand with it.
Mamy 27, 24, potrzebujemy jeszcze brązu w liczbie 5. Więc nie ma. No nie jest źle, tak powiem. Nie jest źle, mogło być zawsze gorzej. <laughs> Ej, czemu atakujesz mojego wielbłąda, ty chciwa, niewdzięczna hieno.
Tutaj mamy naszego przeciwnika, Łaskara, poziom 30. Dziwne, że w tym Fajum tak mało odkryłem, bo kurczę, przecież jakby nie było, to było jedno z tych większych miasteczek, które odkrywaliśmy na początku gry. Więc tylko o tyle właśnie dziwne, że kurczę, za bardzo nic z tym nie zrobiliśmy. Ale okej, demony na pustyni sugerowany poziom 39. Nawet nie pamiętam, żebym miał wcześniej taką <laughs> misję, lol. Zarodnik dostarcza unikat. Poziom 37 to za wysoki dla mnie. Łzy Sobka zróbmy w takim razie. Przeniesiemy się tam szybką podróżą. Co to było? A, tu jest. <laughs> Krokodylopolis, ha? Okej. Oaza w Fajum. A, wolę tam nie wchodzić raczej chyba.
Clear the way!
Did you see his eyes? Something is wrong. We're cursed.
That's a bad omen.
I thought the sacred crocodiles of Crocodilopolis were tame.
I do not know what happened. Petsuchos has never attacked anyone before. His eyes turned red. Did you see? Is Sobek displeased with us?
Neck. Even the gods turn their backs on the people. Where is Petsuchos now?
Our priest Sehetep took the god back to the pool inside the temple. I have never seen him like this.
Na pewno pamiętacie, mieliśmy właśnie mieliśmy lecieć do tych, na arenę i mieliśmy właśnie zdarzenie, gdzie taki biały wielki krokodyl zaatakował gościa, który chciał go nakarmić.
Something about this is not right. I should take a look at the crocodile's enclosure.
I właśnie to jest misja z tym właśnie krokodylem.
No sign of the priest. Petsuchos looks agitated. I should try to stay unnoticed.
No raczej.
A carcass. It has been chewed, but not eaten. A foul-smelling liquid. The stench burns my eyes. Neck. Someone was injured in the enclosure. They went up the staircase.
Coraz więcej krwi, co?
A discarded priest robe, and it is covered in blood. Whoever was wearing this was badly injured. The blood trail leads outside. Mauled by crocodiles. What was he doing back here?
Ciekawe sprawka 1. Trucizna dla krokodyli. Czemu zadzieramy z Bogiem krokodyli? Zmieszać jedną brązową i jedną czarną dawkę w czystej fiolce. Jedna fiolka na krokodyla podawać w jedzeniu. Ostrożnie, zbyt duża dawka zabije. Chcemy tylko, żeby chorowały. Dorwij dużego krokodyla, pozostałe to tylko dodatek. Nie dotykać rękami, skóra czernieje, boli jak jasna cholera. Po robocie spotkać się z trucicielką w południowych dokach. Melina hibiskus, tak samo jak kwiat. Zapamiętać to dobrze, zabijała już ludzi, którzy przekręcili jej imię. <laughs> Dobre.
This was the man who poisoned the crocodiles. He was taking orders from Melina the Hibiscus. A pretty name for a killer. She's at the Neorian Naval Arsenal, to the south. Who dares touch a god of Egypt? I will hunt down this blasphemer.
Nik enis sejeriet.
Może ktoś, kto wierzy w tylko jednego Boga.
Out of the way! Morias paraskevasmata tudanestini.
Will move to the newly renovated areas in the north of the city. Egyptians will join.
W sumie Krokodilopolis nie brzmi jakoś tak egipsko. Bardziej to polis to jest już z Greki. Więc w sumie nie ma się co dziwić, że nie są to Egipcjan. Ha, serio.
This is the place. The hibiscus should be somewhere nearby. A woman amongst Ptolemy's soldiers should not be hard to find.
Zainfekowaliśmy typa w truciznę. Więc myślę, że jest spoko.
I should be cautious around here. That has got to be her. A purple dress. Huh. Just like the hibiscus flower.
Załatwiony po cichaczu. A znowu flotów na Orionie.
Sehetep will be happy anyway. The people were terrified. The crocodiles will miraculously recover.
Chciałbyś.
That's it. Die!
Przepraszam. Tam tu brutal idzie. Nawet nie sprawdzi zwłok, po prostu tutaj idzie do mnie. Ciekawe, czy wejdzie po drabinie? Jak tak, to będę miał małe kłopoty. Ja chyba muszę nawet tego nie chcę robić. Więc go zabijemy. Miecz zwykły to gorszy. O, tam gościu się zaraził, hehe, trucizną, hehe.
Twoim celem są krokodyle w świątyni. Dorwij Petsochosa, tego dużego. Inne nie mają aż tak dużego znaczenia. Nie zabij żadnego z nich, bo zapłaci za to głową. Mają się tylko rozchorować, najlepiej na coś, co zmienia im oczy i wygląda wystarczająco poważnie. Trucizna nie może zostać wykryta. Płatność od kapitana jak zwykle. Nie zawieź mnie. Sehetep. Czyli widać, że jednak ona działa na zlecenie kogoś jeszcze.
Hey, what?
Poisonous little woman. Talented, but twisted. Sehetep. He was the priest at the temple. Gods, what is it with priests and money? The poison was just for show. At least the temple crocodiles are not going to die. I should tell the guardian.
Wiecie co, skoro jeszcze jesteśmy, to może powinniśmy się zabawić z nimi wszystkimi w berka.
Hey!
Myślę, że to nie jest wcale taki głupi pomysł.
I think something is out there. Focus. Hey, what?
Dzięki za wielką sakwę. Był tylko obok łowcy.
What?
Wyjdź stąd trucizna, wyjdź na obok. Dobrze. Idealnie, tak jak chciałem. <laughs> Hehehe, lol pepega. A wiecie, jaki jest myk z tą trucizną? Im dłużej przebywacie w obłokach tej trucizny, tym szybciej umieracie. I to jest naprawdę mega sprawa. Nie wiem, to chyba wszyscy tutaj, ale dalej są jeszcze ludzie. Chciałeś pójść spać na stałe, tak? A ja ci przeszkodziłem.
Chciałem zobaczyć, gdzie ten wielki brutal pójdzie. Tylko po to, żeby go wykończyć. Ciebie inny los też nie naczekał.
What? Hey, what? Imbecile, get out. Going to gut you!
A, tak to działa. I głupek. Ha! Ha! Mamy cię. Frajerem, dobrze. Idealnie dobity. Tak jeszcze nie walczyłem, ale już teraz wiemy, jak wygląda ta szarża z tą tarczą. No to jest, powiem wam, coś ciekawego, coś fajnego. Coś, z czego wcześniej nie korzystałem, jak grałem w tą grę. A to jest całkiem pomocne, nie powiem.
What? Hey, what?
No chodź tu, chodź tu, chodź tu. Opornie ci to idzie, widzę. Boż, masakra.
Hey! That's it. Die!
Ha! Gotcha. No to pięknie. Dowódca i dwa skarby. Duże to miejsce, trzeba przyznać, to nie? Hech. Szybkie zabójstwo. Lul. Gościu padł. Super.
To jeszcze tylko pytanie, gdzie jest kolejny skarb. Tam.
I have news from Thebes! Come listen!
Jeszcze ostatni się ostał. Tak nazwę. Może go tylko okradnę. Niech chociaż jeden przeżyje i opowie, co się tu stało. No dobra. To w takim razie widzimy się po cięciu, jak już dotrzemy na miejsce.
Εάν βούλημι τη μηχανάστε ή να εξέλθει.
Okej, witam was z powrotem. Już się zbliżamy do tego miejsca. A ja sobie skrócimy drogę poprzez siedlisko krokodyli, czemu by nie?
Μορίας παρασκευάσματα τούτα εστί.
No to przez kolejne siedlisko krokodyli, bo czemu by nie?
Guardian of Sobek, the sickness was not an omen from the gods. Your crocodiles were poisoned, but they will recover.
Poisoned, are you sure? By whom? They will pay with their lives!
Your own priest Sehetep was responsible. He's trying to increase offerings from your followers.
What? Sehetep is Sobek's right hand. He will never do this. What you are saying is blasphemy.
Ah, you priests. Forever holding to your superstitions. You have been told the truth. The gods themselves will judge what you do with it.
Czyli my sami nie zabijemy tego Sacheneba, tak? To zależy od tego gościa, co z tym zrobi. No dobra.
Any Segeriet?
Mimowolnie jesteśmy w Krokodilopolis. I tutaj mamy arenę gladiatorów. Trochę kusi, no. <laughs> Żeby jednak się tym zająć. A może zobaczmy jeszcze... Nie, to jest 37 poziom. Dobra, wiecie co, to ja teraz będę już kończył ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Zostawcie łapkę w górę, jak tak jest. A tak jest stan rzeczy. Łapkę w górę, subkę na kanale, komentarz i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie.